Pamiętasz, jak Citroen chwalił się, że mogą jeździć na trzech kołach?
The shape of the future comes into focus with the latest Citroen. At a unique demonstration before press and public at Kyalami, S A Mirror takes a look at a ballet on three wheels.
Albo tym, że posiadali markę Maserati i zrobili to? Albo tym, jak rządzili w rajdach? Citroen ma się czym chwalić, ale czy coś z tego nam dziś zostało? To znaczy, zadajmy sobie pytanie, ile dawnego Citroena zostało we współczesnym Citroenie? I żeby odpowiedzieć na to pytanie, to musimy zrobić jedną rzecz. Spojrzeć na niego z innej perspektywy. Tuż po wojnie Citroen powrócił do produkcji komfortowych limuzyn. I pewne z nich miały jednostki sześciocylindrowe, ale kiedy przerzucili się na nowe konstrukcje, jak choćby D S a, to porzucili sześć cylindrów. Do czasu. Do czasu, aż kupili markę Maserati i kazali Włochom stworzyć sześciocylindrowy silnik do ich modelu S M. No ale ten romans trwał tylko od siedemdziesiątego pierwszego do siedemdziesiątego piątego roku. Bo wtedy też sprzedali markę Maserati i porzucili sześć cylindrów. Ale pod koniec lat siedemdziesiątych dołączyli do grupy P S A i razem z Peugeot, Renault i Volvo zbudowali wspólny silnik V sześć. Ten pojawił się w Citroenie X M, w Xantii, w C pięć pierwszej generacji, w C sześć, tam też pojawił się V sześć diesel i ostatecznie kariera sześciu cylindrów zakończyła się w C pięć drugiej generacji, zarówno diesla, jak i benzyny. Inaczej mówiąc, mocne i egzotyczne jednostki napędowe to nie była mocna strona Citroena. Ale nie można zapomnieć, że oferowali model G S Birotor, czyli z silnikiem Wankla, ale to także był krótki romans, bo wyprodukowali tylko osiemset czterdzieści siedem sztuk. Za to bardzo długo romansowali z innym tematem. Może i Citroen nie błyszczał w temacie mocnych silników, ale jeśli chodzi o limuzyny, uuu, w tym byli dobrzy. Lata pięćdziesiąte i powstaje takie coś. Citroen D S, auto, które nie tylko prezentuje się jak statek kosmiczny, ale jest na tyle komfortowe, że kiedy około czterdzieści lat później kręcili sceny walki do Władcy Pierścieni, to używali modeli D S, bo inne auta w takim terenie podskakiwały jak ping-pongi. Potem pojawił się model C X, następnie X M, no i stylistyczny majstersztyk, czyli C sześć. Auto tak ciekawe i tak oryginalne, że nikt go nie kupował. I niestety to była ostatnia taka komfortowa limuzyna od Citroena.
A może na szczęście. Widzisz, bo ten C sześć to miał jednak następcę, tylko że... To jeszcze raz, to jest Citroen C sześć, a to jest jego następca. Auto tak nudne stylistycznie przy poprzedniku, że dobrze, że go nie oferują u nas na rynku. Tylko w Chinach. Więc wielkich limuzyn u Citroena już nie dostaniesz, ale za to jest w ich luksusowym brandzie D S. Tylko że ten model to tak naprawdę Peugeot pięćset osiem w eleganckim smokingu, więc daleko mu do dawnego C sześć. No i pięćset osiem to przecież klasa niżej. A tam także Citroen był całkiem dobry, bo mieli B X, potem Xantię, następnie C pięć i C pięć drugiej generacji, a teraz mamy to. Nazywa się C pięć X, jest następcą C pięć, ale to już taki miks limuzyny, suwa oraz coupé. A propos samochodów typu coupé. Citroen przecież zawsze dbał o styl, lubił dobrze wyglądać, ale nie produkowali modeli coupé. Okej, nie liczę samochodów przedwojennych, rzadkich odmian D S-a czy romansu Citroena z Maserati, czyli S M. Bo oprócz tego to Citroen nie zbudował eleganckiego coupé. Jasne, były ciekawe koncepty i ten jest z lat siedemdziesiątych, ten z osiemdziesiątych, ten z dziewięćdziesiątych, a te z dwutysięcznych. Znowu te z poprzedniego dziesięciolecia. Ale wszystko to koncepty. No i temu ostatniemu bliżej do auta sportowego. Tego też nie miał Citroen. To jest G T by Citroen, model, który powstał we współpracy z Polyphony Digital na potrzeby gry Gran Turismo pięć. No i niestety to tylko koncept. Ale to nie oznacza, że Citroen nie miał sportowego charakteru, bo już Citroeny D S czy S M brały udział w rajdach i ten drugi wygrał choćby Rajd Maroko w siedemdziesiątym pierwszym roku, ale to był dopiero początek. I w latach osiemdziesiątych wzięli model Lotus Elise Turbo i wyciągnęli z niego podwozie oraz silnik. Nałożyli na to karoserię Visa, tworząc potwora do grupy B. Ale P S A wtedy postawiło na Peugeota i to on był gwiazdą W R C. Okej, Citroen w grupie B pojawił się z modelem B X cztery T C, ale to był niewypał. Więc w latach dziewięćdziesiątych pojechali na rajd Paryż-Dakar i udało im się wygrać w dziewięćdziesiątym pierwszym roku modelem Z X. A potem wrócili do rajdów.
Derecha, derecha, rápida, ojo, no cierra poco. Tres.
Model Xsara dał im aż trzy tytuły konstruktorów. Citroen C cztery W R C dorzuca kolejne trzy, a kolejne dwa model D S trzy W R C. Znowu lata od dwa tysiące siedemnastego do dziewiętnastego to C trzy W R C, jednak już bez tytułu konstruktorów.
Słuchaj, Citroen to kozak rajdowy, ale jakoś tego nie pokazywali światu. Okej, mieli hot hatche nawiązujące do rajdów, ale im lepiej im szło w rajdach, to pojawiło się mniej ognistych kompaktów. Dostaliśmy tylko jakieś tam edycje dla uczczenia sukcesów Sebastiana Loeba, ale za tymi wersjami nie była ukryta jakaś hot moc czy hot technologia. To głównie inny styl. No a ostatni hot hatch to D S trzy Racing i to koniec. Citroen był kozakiem w rajdach, ale jakoś nie chwalili się tym na drogach. Dziwne. Dziwne jest także to, że Citroen startował w World Touring Car Championship modelem C Elise i zdobyli trzy tytuły w dwa tysiące czternastym, piętnastym i szesnastym roku. I nie pochwalili się tym światu, bo nie wypuścili żadnej drogowej wersji, która uczciłaby te sukcesy. Nie rozumiem. Więc nie mamy klasycznych sedanów, nie mamy hot hatchy, w sumie to nie mamy nawet hatchy. Kiedyś C cztery to był klasyczny kompakt, dziś to S U V, a także S U V sedan czy coś tam takiego. Tak samo masz z C trzy, które od dawna jest podwyższone, a w odmianie Aircross jest jeszcze bardziej podwyższone. I w tej wersji jest także C pięć. I wiecie co? W sumie to mi to nie przeszkadza. Co ma dawny Citroen, a dzisiejszy go nie ma? Czego nam brakuje? Jak dla mnie to nie tęsknię za wielkimi silnikami, bo to nie była mocna strona Citroena. Za to brakuje rajdów, ale głównie zespołu Citroen Racing, bo to byli fachowcy w tym temacie. No i brakuje mi ich hot hatchy.
The new Citroen Saxo V T S is a Saxo, but with a bit of the devil inside it.
Ostatnia próba zrobienia hot hatcha była w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy pokazali Citroena D S cztery Racing Concept, czyli hot hatch z mocą dwieście sześćdziesiąt pięć koni, ale niestety nigdy nie wszedł do produkcji. Tego mi brakuje. A co z limuzynami?
Monsieur, monsieur, attention! Oh, regardez, regardez, qu'est-ce qu'il fout dans la troisième file?
Nie powiem, szkoda, że już nie robią takich samochodów jak ten C sześć, bo Citroen jak chce to potrafi, co pokazują takie koncepty. Ale ja bym ten luksus zostawił marce D S, a Citroen niech robią to, co zawsze robili. Niech zaskakują stylem, bo byli i są w tym dobrzy. A że większość z tych nowych aut to jakieś dziwne suwy, co z tego? Idą za modą, a o to przecież chodzi, jeśli chodzi o styl. No a że czasem pójdą za daleko, to także mi nie przeszkadza, bo Citroen zawsze był inny.
No ale... Tak, jest ale. Widzisz, kiedyś za stylem, za Citroenem kryła się technologia. To ich wyróżniało. Technologia, która pozwalała jeździć na trzech kołach. Technologia, która dopiero po latach została wdrożona przez innych, jak choćby skrętne reflektory, czy technologia, która sprawiała, że Citroeny dosłownie płynęły po drodze. Chodzi oczywiście o hydropneumatyczne zawieszenie. A dziś tego nie ma. I tego mi właśnie u nich najbardziej brakuje, tej kreatywnej technologii, co mieli kiedyś.
Citroën, Creative Technologie.
A tobie czego brakuje w marce Citroena? A może niczego ci nie brakuje? Daj znać w komentarzu. Napisz także, jaką kolejną markę mam prześwietlić. No i pamiętaj także o subskrypcji, bo idzie nowe na nasz kanał. No i ostatnie hasło. Życie jest za krótkie, by nie jarać się motoryzacją.